Welcome to the business of the 21st century.
Witamy w programie Biznes XXI Wieku.
Investor, entrepreneur, educator, and best-selling author Robert Kiyosaki is here to share with you his timeless principles for building wealth and creating a happy life.
Inwestor, przedsiębiorca, autor bestsellerów Robert Kiyosaki przekaże Ci za chwilę ponadczasowe zasady budowania majątku i szczęśliwego życia.
His message for you is that there is a business out there with a business model that anyone can use to become successful, no matter what your circumstances or experience level.
Opowie Ci, że istnieje model biznesu tak skonstruowany, by każdy mógł z niego skorzystać i odnieść sukces, bez względu na swoją sytuację życiową czy poziom doświadczenia.
Robert has written over 15 books on finance and personal development, which have combined to sell over 28 million copies.
Robert napisał już 17 książek na temat rozwoju osobistego i finansowego, sprzedanych w sumie w ponad 28 milionach egzemplarzy.
His book, Rich Dad, Poor Dad, has been on the New York Times bestsellers list for over 8 years.
Książka Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec gościła na liście bestsellerów New York Timesa przez ponad 8 lat.
First, Robert will share with you the business principles that have made him a multimillionaire.
Na początek Robert przedstawi ogólne zasady biznesowe, które uczyniły go multimilionerem, po czym omówi konkretny model biznesowy, który może odmienić Twoje życie.
And then he will go into detail about the business that can change your life, the business of the 21st century.
Biznes XXI wieku.
Hello, I'm Robert Kiyosaki, and thank you for listening.
Witam, tu Robert Kiyosaki.
I'm here today to tell you that even though we are in tough times, you can still be a success.
Dziękuję, że mnie słuchasz. Pomimo iż żyjemy dziś w trudnych czasach, możesz odnieść sukces.
In fact, it's during tough times that many people get ahead financially.
Wielu ludzi rozwinęło finansowe skrzydła właśnie w ciężkich czasach.
In fact, I'm looking forward to these tough times.
Ja się cieszę z ciężkich czasów.
There are many reasons for this economic crisis we are in today, and it is the biggest financial crisis in the history of the world.
Przyczyn obecnego kryzysu jest wiele i jest to największy kryzys finansowy w historii świata.
In my opinion, it's greater than the Great Depression, which began in 1929.
Moim zdaniem większy niż wielki kryzys z roku 1929.
One of the many reasons for the crisis is for the first time, you're now competing for a job with somebody who works in China, India, or the Philippines, or Eastern Europe.
Po raz pierwszy przyszło nam konkurować o pracę z kimś, kto mieszka i pracuje w Chinach, w Indiach czy na Filipinach.
And for Americans, this means that you can no longer make $80 an hour because there's people in countries all over the world who are willing to work for $1 an hour.
Dla Amerykanów to oznacza, że nie da się już zarabiać $80 za godzinę, bo na świecie jest mnóstwo osób gotowych pracować za dolara na godzinę.
How do you compete with that?
Jak z tym konkurować?
Today, with the information age, I can now hire accountants and attorneys in India who speak great English and who understand our laws extremely well.
Przy dzisiejszej technologii mogę zatrudnić księgowych w Indiach, którzy świetnie mówią po angielsku i znają nasze przepisy podatkowe.
Why would I pay somebody $500 an hour, an accountant or attorney, when I can hire somebody in India for $25 an hour?
Dlaczego mam płacić prawnikowi czy biegłemu księgowemu $500 za godzinę, kiedy ktoś z Indii weźmie za to samo $25?
So this is one of the big reasons the idea of a safe, secure job for life is really an obsolete idea.
Właśnie dlatego idea stałej, bezpiecznej pracy jest dziś przestarzała.
You couple that with technology, and today I can replace people with technology.
Dołóżmy do tego technologię, która też jest w stanie zastąpić wielu ludzi.
Why would I pay somebody more money when I can replace them with a computer?
Dlaczego mam komuś płacić więcej, skoro mogę go zastąpić komputerem?
I mean, it doesn't make any sense.
To nie ma sensu.
Today, companies are not just downsizing, they're just letting thousands of people go.
Dziś to już nie są redukcje zatrudnienia. Firmy zwalniają tysiące ludzi.
Unemployment is rampant.
Bezrobocie szaleje.
The tragedy is we have many bright students leaving school, let's say age 24 to 35, just loaded down with debt from college loans, and they can't even find a job.
Tragedią jest, że tak wielu zdolnych młodych ludzi kończy dziś studia z kredytami studenckimi do spłacenia i nie może znaleźć pracy.
So the big problem today is in a global society and industrial age world, the idea of a safe, secure, high-paying job for life is an obsolete idea.
Globalne społeczeństwo epoki industrialnej ma dziś problem. Pojęcie pewnej, bezpiecznej pracy odeszło do lamusa.
So for those of you who may not be familiar with Rich Dad, Poor Dad, a book that has now sold over 25 million copies worldwide, it is the #1 personal finance book in all history and has been on the New York Times bestseller list for over 8 years.
Moja książka Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec sprzedała się na świecie w ponad 25 milionach egzemplarzy i jest to najlepiej sprzedająca się książka na temat finansów w historii, a na liście bestsellerów New York Timesa gościła przez ponad 8 lat.
Rich Dad, Poor Dad is a true story of my two dads.
To prawdziwa historia dwóch ojców.
As I said, my real dad was the head of education for the state of Hawaii, a PhD.
Mój ojciec był szefem edukacji we władzach stanowych na Hawajach, miał doktorat.
Great father, great dad.
Był wspaniałym ojcem, ale wciąż mi powtarzał: skończ szkołę, znajdź dobrą pracę, oszczędzaj, unikaj długów.
But he was the one who always said to me, go to school and get a job, work hard, save money, get out of debt. And my rich dad said to me, who was my best friend's father, who started teaching me starting at the age of 9, he says, if you're going to be rich, don't get a job, don't save money, and don't get out of debt.
Za to bogaty ojciec, który był ojcem mojego przyjaciela i zaczął mnie uczyć, kiedy miałem 9 lat, mówił: jeśli masz być bogaty, nie szukaj pracy, nie oszczędzaj, nie unikaj długów, naucz się, jak wykorzystywać pieniądze i być przedsiębiorcą.
You have to learn to use money and be an entrepreneur. So Rich Dad, Poor Dad is a very simple story about two fathers tell their sons, one rich, one poor, about how to manage their lives and take control of the future.
Jest to więc prosta historia, w której dwaj ojcowie, biedny i bogaty, uczą swoich synów, jak kontrolować swoje życie i przyszłość.
And thank God in 1974, I listened to my rich dad.
Na szczęście w roku 74 posłuchałem bogatego ojca.
Rich Dad, Poor Dad was book one in the Rich Dad series of books, and there's a number of books today.
Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec to pierwsza książka z serii Bogaty Ojciec, dziś jest ich wiele więcej.
But book number 2 is the most important book for people looking to make changes in your life.
Dla tych, którzy chcą coś zmienić w swoim życiu, najważniejsza jest druga książka.
So if you're looking to make changes, a change of mindset, a change of how you look at the world, it is book number 2, and book number 2 is entitled The Cash Flow Quadrant.
Mówi o zmianie sposobu myślenia, postrzegania świata. Nosi ona tytuł Kwadrant przepływu pieniędzy.
And the cash flow quadrant is very simple.
Ten kwadrant łatwo sobie wyobrazić.
Think of making a cross in the middle of a piece of paper.
Narysuj na kartce równoramienny krzyż, w lewym górnym rogu wpisz E, poniżej S, w prawym górnym rogu B, a niżej I.
In the left-hand upper corner, put an E. The lower left corner, put an S. Upper right, put a B, and the lower right, put an I. E stands for employee.
E oznacza tu pracownika na etacie.
So that's why my poor dad always said, go to school so you can get a job, because my poor dad wanted me to become an employee.
Biedny ojciec zawsze mi radził, bym się uczył i znalazł pracę na etacie. S oznacza samozatrudnionych, small business, specjalistów działających solo.
S stands for small business, specialist, or solo. So a lot of times, many small business people are S, or they're specialists like a doctor or a lawyer.
W kwadrancie S są właściciele małych firm, także specjaliści jak lekarze czy prawnicy.
My mom wanted me to become a doctor. And she says, son, why don't you become a doctor?
Mama chciała, żebym był lekarzem. Synku, zostań lekarzem, a więc S.
In other words, become an S.
Ale jest jeden problem, mamo.
And I said, there's only one problem, Mom. She says, what's that? S's are smart people.
Specjaliści muszą być mądrzy.
Now, for some of you know, I didn't do that well in school, even though my dad was the head of education.
Może wiesz, że w szkole nie radziłem sobie najlepiej, mimo że ojciec był szefem edukacji.
So my mom says, you're right.
Mama przyznała fakt, nie będziesz lekarzem, bo nie radzisz sobie w szkole.
You shouldn't be a doctor <laughs> because you never do well in school. So I didn't become an S.
Nie będę więc S-em.
See, S's believe they have to do everything on their own.
Oni uważają, że wszystko muszą robić sami.
When you listen to a S, they'll always say the same words.
Posłuchaj S-a, a powie ci, jeśli coś ma być zrobione dobrze, zrób to sam.
If you want it done right, do it by yourself. So a lot of times they're just loners.
Często są samotnikami.
And you look at different sports, like golf is a pretty lonely sport.
Weźmy sportowców, na przykład golf. To dość indywidualny sport, grasz sam.
You play it by yourself. On the B and the I side, B stands for big business, 500 employees or more, or 10 million or more in income, gross income.
Po prawej stronie B oznacza duży biznes, co najmniej 500 pracowników, co najmniej 10 milionów obrotu.
So very few people make the B quadrant.
Bardzo niewielu ludzi wchodzi do kwadrantu B.
By starting your own business in the network marketing industry, you have a chance to move from the E and the S, from employee to self-employed to small business or specialist, to the big business side, which is to be a business owner and where you have a lot of people working with you and for you.
Zaczynając swój biznes w marketingu sieciowym, masz szansę, by przejść z E i S, etatu lub samozatrudnienia do kwadrantu B, czyli do właścicieli dużego biznesu, gdzie pracuje z tobą i dla ciebie wielu ludzi. A twoim zadaniem jest wzbogacić jak najwięcej osób.
Your job is to spread the wealth to as many people as possible. Now, This is where the I fits in.
A na czym polega kwadrant I?
I invest a lot in real estate.
Ja dużo inwestuję w nieruchomości.
I have gold and silver companies.
Mam wiele firm związanych ze złotem i srebrem, wydobyciem ropy.
I have oil, and I have my book businesses. I have lots of businesses.
Mam moją firmę wydawniczą, wiele różnych biznesów.
But I invest my money in the I quadrant.
Inwestuję moje pieniądze w kwadrancie I.
And the problem with most people is they don't have enough money to invest.
Problem w tym, że większość ludzi nie ma pieniędzy, by inwestować.
That's the problem. They say, well, how can I invest?
Jak mam inwestować?
I don't have any money.
Nie mam pieniędzy.
Well, the reason you don't have any money on the E and the S side, the taxes are so high, you can't get ahead.
To dlatego, że po lewej stronie kwadrantu są bardzo wysokie podatki. Tu nie pójdziesz naprzód.
I pay less taxes than most of my employees, percentage-wise.
Procentowo płacę niższe podatki niż większość moich pracowników.
I make millions of dollars, but I'll pay down to around 15% tax.
Zarabiam miliony dolarów, ale płacę najwyżej 15% podatku.
Most employees, they're lucky.
Większość pracowników im więcej zarabia, tym wyższe płaci podatki.
The more money they make, the higher they pay in taxes. So those are the big differences between the B, ES, B, and the I.
To są największe różnice między ludźmi z kwadrantów B, I oraz E, S, którzy mają za mało pieniędzy, by inwestować.
Many E's and S's cannot invest simply because they're out of money. The government sucks their money out through taxes, through debt, buy a house, it's your biggest investment, which is not.
Ich pieniądze są wysysane przez podatki, kredyty, weź kredyt, kup dom, to twoja wielka inwestycja, co jest nieprawdą.
And number two is you put your money into, a pension plan, and all this stuff.
A po drugie, wpłacają pieniądze na plany emerytalne, czyli oddają je funduszom inwestycyjnym, po czym dobija ich inflacja, przecież ceny ropy, gazu, prądu stale rosną.
So your money's going to the mutual fund companies, and then inflation kills you. You look at oil and gas and all that, they just keep going up. So a guy like me is making fortunes because I invest directly in oil wells and gold companies and silver and stuff like this.
Inwestorzy tacy jak ja zarabiają fortunę, bo bezpośrednio inwestują w firmy wydobywające ropę, złoto, srebro itd.
So as inflation hits, I make more money.
Dzięki inflacji zarabiamy jeszcze więcej.
So the B and the I side, the tax laws are different.
Podatki działają różnie po obu stronach kwadrantu.
I can make a lot more money on the B and I side than the E's and S's side.
Po prawej stronie mogę zarobić o wiele więcej niż po lewej.
So that's the power of the cash flow quadrant.
Dlatego kwadrant jest taki ważny.
By reading that book, you'll see that the E's, S, B's, and I's all have different mindsets.
Czytając tę książkę zobaczysz, że ludzie w każdym kwadrancie mają inny sposób myślenia, inne przepisy podatkowe oraz innych znajomych.
The tax laws are different, and your friends are different. So that's why the Cash Flow Quadrant is an essential book for anybody looking to make changes in their lives.
Jeśli ktoś chce coś zmienić w życiu, powinien przeczytać tę książkę.
They estimate that 80% of the people on the E and the S side.
Ocenia się, że 80% ludzi jest w kwadrantach E i S.
I actually think it's higher, like 95%, but for safety factor, let's call it 80%.
Ja uważam, że aż 95%, ale przyjmijmy bezpiecznie, że to 80%.
The first thing you have to shift is your mindset.
Pierwsze, co trzeba zmienić, to sposób myślenia.
And a lot of people say to me, well, it's so tough being an entrepreneur, or entrepreneurs are born, not made.
Ludzie mi mówią, że być przedsiębiorcą jest trudno, że do tego trzeba się urodzić.
That's not true. The trick is, how do you change your mindset and how do you get the set of skills that allow you to transition from employee or small business self-employed to big business and investor?
Nieprawda. Chodzi o to, jak można zmienić sposób myślenia i jak nabrać nowych umiejętności, dzięki którym można przejść od etatu czy samozatrudnienia do dużego biznesu i inwestowania.
Out of all the business models I've discovered, one stood out from the rest.
Ze wszystkich sposobów, jakie odkryłem, jeden zdecydowanie się wyróżnia.
It requires little upfront money, very low overhead, and can be worked part-time and can generate you the income part-time so that you can transition out of your full-time job.
Wymaga niewiele pieniędzy na początek, ma bardzo niskie koszty stałe, można się nim zajmować dodatkowo, a jest w stanie wygenerować dochody, dzięki którym będziesz mógł odejść z pracy na etacie.
And this great business opportunity is a thing called network marketing.
Ten świetny pomysł na biznes to marketing sieciowy.
The thing about entrepreneurs is they make things happen.
Przedsiębiorcy sprawiają, że coś się dzieje, przejmują kontrolę nad życiem.
They take control of their lives. They don't let other people's small minds stop them.
Ludzie myślący na małą skalę nie mogą ich zatrzymać.
And the beauty of a network marketing business, the reason I recommend it is for you to be supported by an organization to go through your fears, to change your friends, to not care what other people say or think about you.
Co jest piękne w marketingu sieciowym? Dlaczego to polecam? Bo wspiera cię tu organizacja, abyś pokonał swoje obawy, bo zmieniasz tu znajomych. Nie przejmuj się tym, co o tobie myślą czy mówią inni ludzie.
If you can do that, I mean, if you can handle what pointy-headed little intellectuals say to you about this business, then you shall grow up to become a great entrepreneur.
Jeśli sobie z tym poradzisz, wytrzymasz to, co powiedzą ci na temat tego biznesu przemądrzali intelektualiści, to powinieneś rozwinąć się w wielkiego przedsiębiorcę.
But as long as you care so much about what other people think of you, you'll probably never be successful in life, no matter what you do.
A jeśli będziesz się przejmował tym, co myślą o tobie inni, to pewnie nigdy nie odniesiesz w życiu dużego sukcesu, nieważne w jakiej branży.
Because as you know, this world is not an easy place.
Jak wiesz, ten świat nie jest łatwy, nie jest fair, czasami bywa okrutny.
It's not fair. In fact, sometimes it's really, really cruel because if you're poor, they step on you.
Jeśli jesteś biedny, ludzie cię podepczą.
If you're not successful, they step on you.
Jeśli nie odnosisz sukcesów, brak ci pewności siebie, też cię zadeptają.
If you don't have confidence, they step on you. So it's up to you to gain that confidence, the skill set, the mindset, the guts, the determination to not care what other people say about you, because 95% of them are broke anyway.
Tylko ty decydujesz, czy zaczniesz myśleć w odpowiedni sposób, nabędziesz umiejętności, zdobędziesz się na odwagę, determinację, by nie przejmować się tym, co ludzie o tobie mówią. 90% z nich jest bez grosza.
So let me share with you my reasons for recommending network marketing.
Oto dlaczego rekomenduję marketing sieciowy. Po pierwsze, nigdy się nim nie zajmowałem.
First of all, I've never done it, and I had a closed mind to it.
Najpierw nie dopuszczałem go do siebie, uważałem, że jest straszny.
I thought it was terrible. I was invited to several of these events, and I sat there and I said, why should I do that?
Byłem na kilku spotkaniach i myślałem, po co miałbym to robić?
Well, the reason I said, why should I do that is because I knew how to start a business on my own anyway.
Bo ja już wiedziałem, jak uruchomić własny biznes, przecież miałem bogatego ojca.
That's what I had a rich dad for.
Dopiero znajomy z Teksasu otworzył mi oczy na tę branżę.
But it was a friend of mine in Texas who opened my mind up to network marketing.
Bo oto bardzo, bardzo zamożny człowiek rozpoczął biznes w marketingu sieciowym.
And here he was, a rich, rich, rich guy, and he was starting a network marketing business. I said, Bill, why are you doing that?
Pytam, Bill, dlaczego to robisz?
You don't need the money.
Przecież nie potrzebujesz pieniędzy.
He says, that's correct. But I need to give back.
Racja, ale chcę coś ludziom oddać, chcę ich nauczyć.
I need to train other people. And more importantly, I need investors for my other businesses.
I co ważniejsze, potrzebuję inwestorów do moich innych biznesów.
So he said, one of the problems he had was he talked to people about investing in his real estate company.
Kiedy rozmawiał z ludźmi o inwestowaniu w nieruchomości, większość nie miała pieniędzy.
Most people didn't have any money. So he says, well, if I can help solve their problem of not having enough passive income, maybe they'll invest in my real estate businesses.
Jeśli uda mi się rozwiązać ich problem braku pasywnych dochodów, to może zaczną inwestować w moje nieruchomości.
And so I went, my God, it really is about people helping people.
Wtedy zrozumiałem, że tu chodzi o to, iż jedni ludzie pomagają innym.
That's all he was doing. It was not about being greedy or trying to sell something.
O to mu chodziło. On nie był chciwy, nie chciał im niczego sprzedawać, chciał być dobrym człowiekiem.
It was just trying to help your fellow human being. And that's when my mind started to shift.
Wtedy zmieniłem zdanie.
And I realized that most people will never make the transition from the E and the S side to the right side, the B and the I side.
Wiedziałem, że większość ludzi nie da rady samemu przejść z lewej strony kwadrantu na prawą, a on właśnie w tym pomagał, w przejściu od etatu i samozatrudnienia do dużego biznesu i inwestowania.
And that's all he was doing. He was helping people make the transition from employee or self-employed or small business to big business and the investor side. And with that, I changed my mind.
Wtedy zmieniłem zdanie.
And that's when I started looking into network marketing with open eyes, with refreshed point of view.
Zacząłem na nowo przyglądać się marketingowi sieciowemu. Musiałem porzucić moje pełne uprzedzeń wyobrażenia tego, o czym tylko słyszałem.
I had to let go of my closed-minded ideas of what I had heard. And what I found, because I went to some of these conventions and I signed up and I went to look at things, I found out they're fabulous organizations.
Pojechałem na kilka konwencji, zacząłem się przyglądać i zauważyłem, że są to kapitalne organizacje.
Now, let me warn you, there's good and bad in everything.
Choć muszę cię ostrzec, wszędzie są rzeczy dobre i złe, są dobrzy liderzy i kiepscy liderzy.
There were good leaders and bad leaders. But what I was really impressed with in most of the companies and most of the leaders was a sincere desire to help their fellow human being grow, to become bigger than they really are, to gain the confidence, to gain the skills necessary to someday become a great entrepreneur.
Uderzyło mnie to, że w większości firm sieciowych liderzy naprawdę szczerze chcieli pomóc rozwijać się swoim ludziom, aby stali się kimś więcej niż byli dotąd, by nabrali pewności siebie, zdobyli umiejętności, dzięki którym staną się kiedyś wielkimi przedsiębiorcami.
And that's what I saw.
To właśnie tam zauważyłem.
I saw network marketing as a great personal development type of business.
Zobaczyłem, że marketing sieciowy to przede wszystkim biznes rozwoju osobistego i dlatego dostrzegam w nim tytułowy biznes XXI wieku.
And that's why I saw it, as my new book title says, The Business for the 21st Century. It is about developing people, not pushing them down.
Tu chodzi o rozwijanie ludzi, nie o wykorzystywanie ich, o wspieranie ludzi, by mieli więcej kontroli nad własnym życiem i własną przyszłością.
It's about building them up so they can take better control of their lives and their future.
Aby nie martwili się, że stracą pracę albo że trendy gospodarcze się zmienią.
Without worrying about being fired all the time, or will I be downsized, or what if the economy changed? Network marketing business, the business of the 21st century, is about turning people from employees to entrepreneurs.
Marketing sieciowy, biznes XXI wieku ma zmienić ludzi z pracowników w przedsiębiorców. I ja to popieram.
That's what I support. So although I've never belonged to a network marketing business, I do support the Rich Dad Company supports individuals shifting from employee or self-employed to the big business, entrepreneur, and investor side.
Mimo że nigdy sam nie należałem do żadnej organizacji sieciowej, ja i firma Rich Dad wspieramy tych, którzy przechodzą od pracy na etacie czy samozatrudnienia do przedsiębiorczości, dużego biznesu i inwestowania.
So that's why I support network marketing.
Dlatego popieram marketing sieciowy.
It's a fabulous way to grow and help other people to grow and realize their full potential in life.
To świetny sposób, by rozwijać siebie i innych ludzi oraz osiągać pełnię możliwości w życiu.
So what is network marketing?
Czym jest marketing sieciowy?
The concept is simple.
Pomysł jest prosty.
Today, companies spend millions and billions of dollars advertising.
Firmy wydają dziś miliony i miliardy dolarów na reklamę.
So what network marketing does, instead of spending all of that money on television, radio, print, and the web, they pass that money on to you.
Dzięki marketingowi sieciowemu, zamiast wydawać te pieniądze na telewizję, radio, druk czy internet, można je przekazywać zwykłym ludziom.
So network marketing is very simply the best form of marketing is word of mouth, viral marketing, friends helping friends type of marketing.
Najlepszą formą marketingu jest polecanie z ust do ust. Marketing wirusowy, kiedy jeden znajomy poleca coś drugiemu.
And so that's where the profits are generated from.
Stąd biorą się pieniądze, zamiast do dużych agencji reklamowych trafiają do ciebie i twoich znajomych.
Rather than giving it to the big ad agencies or the media companies, you pass it on to yourselves and your friends.
Na tym to polega.
That's the concept of network marketing.
W marketingu sieciowym chodzi nie tyle o sprzedaż, ile o zbudowanie organizacji ludzi, która stanowi aktywa twoje i twojej rodziny.
Network marketing is not so much about selling, it's about building a network of people. It's about building an asset for you and your family. So an important value of network marketing, it's real-world business education.
Dużą wartością jest to, że tutaj ludzie uczą się zasad prawdziwego biznesu.
Now, I'm fortunate enough to be invited to many colleges and universities and speak to entrepreneurs.
Często bywam proszony o wystąpienie w szkołach wyższych, uniwersytetach.
The problem with them is they're not really prepared for the real world.
To tragedia, że studenci są kompletnie nieprzygotowani do funkcjonowania w realnym świecie gospodarki.
Most of them will still leave school and hope to find a job. The beauty of network marketing, moving from the E and the S side to the right side of the quadrant, first of all, requires a change in mindset.
Większość z nich wciąż myśli, że znajdzie dobrą pracę. Marketing sieciowy, podobnie jak przejście z lewej na prawą stronę kwadrantu, wymaga przede wszystkim zmiany sposobu myślenia.
That mindset is exactly opposite of E's and S's.
Tu trzeba myśleć dokładnie odwrotnie niż w kwadrancie E lub S.
That's the tough part. Once you see, oh my God, I don't need a steady paycheck. I don't need to work hard for myself, then your mind starts to shift.
I to jest najtrudniejsze. Nagle zrozumiesz, nie potrzebuję stałych wypłat, nie muszę całe życie ciężko pracować.
Then it requires learning new skills.
I zaczynasz zmieniać myślenie.
It's not necessarily easy. Some people it's easier than others, but you have to learn to have money and people work for you rather than you work for money and other people.
Potem trzeba opanować nowe umiejętności, co może nie być łatwe. Ludzie i pieniądze mają zacząć pracować dla ciebie, a nie ty pracować za pieniądze i dla innych ludzi.
And that's a very different mindset.
To kompletnie inne rozumowanie.
It means you have to become a leader. It's also called business education.
Trzeba się stać liderem. To się nazywa edukacja biznesowa.
A network marketing business is a great way to get real-world business education.
Marketing sieciowy to świetny sposób, by zdobyć prawdziwą edukację biznesową.
I would listen to the person who shared this audio with you and then go with this person to a meeting.
Posłuchałbym osoby, która udostępniła ci to nagranie, a później poszedłbym z nią na spotkanie.
You have to ask, are these people really concerned about me and my welfare?
Zastanów się tam, czy tym ludziom naprawdę zależy na mnie i na moim dobrobycie?
See, corporate America or most big corporations are not interested in you.
Większość korporacji działa tak, że nie zależy im na tobie. Chcą tylko więcej pieniędzy dla swoich akcjonariuszy, nie dla pracowników.
They're interested in making money for their shareholders, not employees. So you have to ask yourself, are the leaders really concerned about me?
Zastanów się więc, czy liderom tego biznesu naprawdę chodzi o moje dobro?
And in most cases, I think you'll find the answer is yes.
I myślę, że najczęściej okaże się, iż tak.
You see, in Network marketing, your leader cannot be successful unless you're successful, which is completely opposite of corporate America.
Bo w tym biznesie lider nie odniesie sukcesu, jeśli ty nie odniesiesz sukcesu. Zupełnie odwrotnie niż w korporacjach. Kiedy pracowałem w Xeroxie, to gdybym nie miał wyników, zwolniliby mnie po prostu.
In corporate America, when I worked for Xerox, if I didn't perform, I was fired. I mean, I came close to being fired for 2 to 3 years.
Przez 2 lata byłem o mały włos od tego, bo szło mi kiepsko.
I was always on the bottom. And they would have fired me.
A w marketingu sieciowym ludzie ciągną cię w górę.
But the beauty of network marketing is they want to pull you up.
O ile chcesz przychodzić na spotkania i brać udział w programie szkoleniowym, będą z tobą pracować.
As long as you're willing to show up and go through their training programs, they'll work with you.
Nie zwolnią cię.
They won't fire you. They'll give you time to develop, to become the person you are.
Dadzą ci czas na rozwój. I kiedy już odniesiesz sukces, twoim zadaniem będzie pomóc innym ludziom zrobić to samo, bo nie odniesiesz dużego sukcesu, jeśli nie pomożesz innym.
And then after you're successful, then your job is to assist other people to do the same thing. You cannot be successful unless you help other people.
To fenomenalny model biznesu.
It's a fabulous form of business. It is a humane way of doing business.
Bardzo ludzki, bo tutaj ludzie nawiązują naprawdę bliski kontakt, uczuciowy wręcz.
It's really about meeting people heart to heart, soul to soul, business to business.
Pomagajmy sobie, to zbudujemy nasz biznes.
Let's help each other out. And that's one of the beauties of network marketing.
Wspaniale, że to biznes w realnym świecie, a jednocześnie ludzie tu sobie pomagają.
It's real world, but it's people helping people become the best they are. When I came back from Vietnam, again, my poor dad said, go back to school.
Kiedy wróciłem z Wietnamu, ojciec mi mówił, wróć na studia, ale ja czułem, że to nie jest dobry pomysł.
And for some reason, it didn't feel right to me. It wasn't what my gut was telling me to do.
Nie to mi podpowiadała intuicja.
So instead, I went to do personal development type of work.
Poszedłem w stronę rozwoju osobistego.
And I found personal development is much more fulfilling, much more rewarding, but it means me getting out of my mind.
Odkryłem, że to mi daje o wiele więcej satysfakcji, spełnienia, ale jednocześnie musiałem zmienić swój sposób myślenia, abym stał się większy niż moja sytuacja.
It means me doing my best to become bigger than my situation. See, most people are crushed by the environment, especially in this crisis.
Większość ludzi czuje się przytłoczona wydarzeniami, szczególnie w tym kryzysie.
They lose their job, they're out of money and all this, and the world crushes them.
Tracą pracę, nie mają pieniędzy i to ich przytłacza.
Personal development means you have to become bigger than your problems.
Rozwój osobisty oznacza, że stajesz się większy niż twoje problemy.
If you're in debt, you have to become bigger than your debt.
Jeśli jesteś zadłużony, stań się większy niż twoje długi, bo inaczej nigdy nie rozwiążesz tego problemu.
If you don't become bigger than your debt, you'll never solve the problem. If you're only making, let's say, $50,000 a year, then you have to get bigger than $50,000 a year.
Jeśli zarabiasz rocznie 50 tysięcy, musisz się stać mentalnie większy niż te 50 tysięcy.
And that's what personal development is.
Na tym polega rozwój osobisty.
In traditional corporations, they always say, well, you should live below your means.
W tradycyjnym świecie usłyszysz, trzeba żyć skromnie, ciesz się, że masz pracę, może za rok dostaniesz 2% podwyżki, ale musisz robić to, co ci mówię.
Be happy to have a job. Next year we might give you a 2% pay raise, but only if you do as I tell you.
To nie jest rozwój osobisty, tylko osobiste niewolnictwo w korporacji.
That's not about personal development. That's called personal slavery.
Jeśli ci to pasuje, zostań tam, ale takie życie nie jest dla mnie.
You become a slave to the corporation. If that's what you want to do, stay there. Have a good life. It's not my life. I needed to become bigger than my problem.
Musiałem stać się większy niż moje problemy.
When I started my first business back in 1978, I made a lot of money.
Kiedy w 1978 roku uruchamiałem swój pierwszy biznes produkujący nylonowe portfele dla surferów, zarobiłem sporo pieniędzy, miliony, ale szybko je straciłem i jeszcze dorobiłem się miliona dolarów długu.
It was a nylon and Velcro surfer wallet business, and I was soon a millionaire. And then I lost all my money, and I found myself nearly $1 million in debt. And what my rich dad said to me is, congratulations, you just failed.
Bogaty ojciec powiedział: gratulacje, właśnie poniosłeś porażkę.
And most successful entrepreneurs will fail 3, 4, 5 times.
Większość przedsiębiorców ponosi porażkę 3, 4, 5 razy, ale za każdym razem ludzie ci stają się mądrzejsi.
They'll lose that many businesses. But each time you'll get smarter. He says, your first job is to figure out how to pay back that $1 million, you know?
Ja po pierwsze musiałem wymyślić, jak spłacić ten milion dolarów.
So I never declared bankruptcy.
Nie ogłosiłem nigdy bankructwa.
I just had to get smarter and bigger than $1 million.
Musiałem się stać mądrzejszy i większy niż milion dolarów.
And that was the best training program I ever had.
I to było najlepsze szkolenie, jakie mogłem sobie wymarzyć.
I had to rebuild my business and pay people back.
Musiałem odbudować firmę i pospłacać ludzi.
You see, if I got a job, there's no way I could have paid back $1 million, not making $100,000 a year.
Gdybym miał pracę, nie byłoby szans, abym spłacił milion dolarów.
There's no way taxes would have killed me.
Podatki by mnie zniszczyły.
So again, it was personal development.
Musiałem się rozwinąć jako człowiek.
Now that I got bigger than $1 million, that was great.
Potem, kiedy znów miałem $1 000 000, przyszła kolej na setki milionów.
And now it's on to hundreds of millions of dollars. So personal development is simply you getting bigger than your problems.
Rozwój osobisty polega na tym, że stajesz się większy niż twoje problemy.
The only problem is you get bigger <laughs> problems.
Problem tylko w tym, że problemy stają się coraz większe.
And today it becomes this challenge of how big my problems are, because then I can solve them.
Ale nieważne, wiem, że zawsze mogę się stać większy niż moje problemy i je rozwiązać.
Most people give in to their problems. They get smaller than the problem.
Większość ludzi poddaje się problemom, stają się mniejsi niż one i mają ich w życiu coraz więcej.
And that's when life stops for them. So one of the primary reasons I recommend network marketing, because it's a personal development program.
Polecam więc marketing sieciowy, bo jest to program rozwoju osobistego.
You don't join and hope to become rich next week.
Nie staniesz się tu bogaty w tydzień. Jeśli znalazłeś dobry biznes sieciowy, zdecydowanie polecam, abyś poświęcił mu 5 lat.
If you join a network marketing company, I strongly recommend you say, I'm going to give it a 5-year commitment. I'm going to give it a full shot for at least 5 years.
Działaj w nim na 100% przez 5 lat, bo czy to jest marketing sieciowy, sport, czy cokolwiek innego, ci, co rezygnują, nigdy nie zwyciężają.
Because whether it's network marketing or baseball or football or whatever it is, quitters never win. And most people, when the going gets tough, when the problems seem insurmountable, they quit.
Gdy robi się ciężko, problemy wydają się nie do pokonania, większość ludzi rezygnuje.
And that's why they'll never be successful in life.
Dlatego nie odnoszą sukcesu w życiu.
So network marketing is very much a support group of people who want the best for you, but you have to give your best also.
Marketing sieciowy to grupa wsparcia, która chce dla ciebie jak najlepiej, ale ty też musisz pokazać, na co cię stać.
And so that's why I say consider it a 5-year commitment that you'll do your best for 5 years.
Dlatego radzę, byś poświęcił 5 lat i dał z siebie wszystko, a zobaczysz, że staniesz się zupełnie innym człowiekiem.
I can almost assure you that if you do and you give it your best for 5 years, you'll be a completely different human being at the end of the period. Number two is it's scalable.
Po drugie, to biznes na dużą skalę.
I mean, if you join a network marketing company, you're not stuck to your little hometown.
W marketingu sieciowym nie ograniczasz się do swojego miasta.
In most cases, you have a worldwide opportunity to spread all over the world your business.
Najczęściej biznes możesz rozwijać na całym świecie. Da się go rozbudowywać na tak dużą skalę, jak zechcesz.
It's scalable to as big as you are. If you're small, it'll stay small.
Jeżeli staniesz się wielkim człowiekiem, twój biznes też będzie wielki.
If you get big, it'll grow bigger. And number three, the most important thing as far as business skills go, is you have to be a great leader.
I po trzecie, najważniejsze, musisz się nauczyć, jak być wielkim liderem.
You look at the world today, we lack great leaders.
Jeśli spojrzeć na dzisiejszy świat, to widać, że brakuje nam dobrych liderów.
People just want to say what people want to hear.
Większość mówi to, co ludzie chcą usłyszeć.
They'll tell you anything to get elected.
Powiedzą ci wszystko, byś na nich zagłosował.
So the great thing about network marketing is not only learn great sales skills, you learn great leadership skills.
W marketingu sieciowym człowiek się uczy nie tylko umiejętności sprzedażowych i biznesowych, ale także liderskich.
Face it, if you're not a great leader, you won't be successful at anything.
Spójrz prawdzie w oczy, jeśli nie jesteś liderem, nie odniesiesz sukcesu w żadnej dziedzinie.
So the most important thing that network marketing teaches you about leadership is to be a great leader.
Marketing sieciowy nauczy cię, jak być świetnym liderem, a ty lepiej rób to, czego uczysz, bądź przykładem, za którym pójdą inni.
You better practice what you preach. You better, be a role model and an example for other people to follow.
Jeżeli zabraknie ci odwagi, ludzie za tobą nie pójdą.
If you lack courage, people won't follow you. So the great thing about network marketing is you develop your leadership skills, and entrepreneurs are great leaders.
Tutaj świetnie rozwiniesz swoje umiejętności liderskie, a przedsiębiorcy to wspaniali liderzy.
See, there's four basic people in the world.
Na świecie istnieją 4 podstawowe typy ludzi.
There are people who must be right. They want to have all the right answers and they know everything.
Tacy, którzy muszą mieć rację, to ci, którzy wszystko wiedzą, oni dość rzadko się zmieniają.
And those people rarely change. People who must be right are some of the most pig-headed, narrow-minded, righteous individuals.
Są to zwykle dość zarozumiałe, wąsko myślące osoby, ale często są dobrymi księgowymi czy prawnikami.
But you have to have them as attorneys and accountants. Number two are people who must be comfortable.
Po drugie, mamy ludzi, którym musi być wygodnie.
Their house could be burning down, but they'll sit on the sofa, looking at the TV channels, watching for the next football game.
Dom może im się palić, a oni będą nadal oglądać telewizję, bo jest kolejny mecz do obejrzenia.
The next three is a person who must be liked.
Trzeci typ to ktoś, kto musi być lubiany.
A person who must be liked will probably never be successful in the network marketing business Because if your survival is dependent upon somebody liking you, you'll probably never be anything because you want to improve and make other people happy.
Taki ktoś pewnie nie odniesie sukcesu w biznesie sieciowym. Jeśli nie przeżyje, kiedy ktoś przestanie go lubić, to pewnie nigdy nie osiągnie niczego wybitnego, bo musi czuć się akceptowanym przez innych.
And the fourth person is a person who must win.
Czwarty typ to ktoś, kto musi wygrać.
And I love winning.
Ja uwielbiam wygrywać.
To me, that's the joy of life, setting big dreams, big goals, and going for it, even if it may take 2 or 3 years or 4 years to get there.
To jest moja radość życia. Ustalić sobie wielki cel i walczyć o niego, nawet jeśli trwa to 2 czy 4 lata.
I like the idea of winning.
Podoba mi się zwyciężanie.
And winners like winners. And that's why the network marketing business is so good for people who love to win.
Zwycięzcy lubią zwycięzców. Właśnie dlatego marketing sieciowy jest świetny dla ludzi, którzy uwielbiają wygrywać.
That's who it's for. A great benefit of network marketing is genuine wealth creation.
Wielka zaleta tego biznesu polega na tym, że tutaj tworzy się prawdziwy majątek.
You see, E's and S's, they work hard, but they don't create any assets.
Ludzie po lewej stronie kwadrantu pracują ciężko, ale nie budują aktywów.
If you're self-employed, you may have a business, but it's not really an asset. That's the problem, because if you stop working, the asset dies on you.
Jeżeli jesteś samozatrudnionym, masz swoją firmę, ale ona nie stanowi twoich aktywów.
It doesn't work anymore. So B's and I's, the difference between them is they're creating real assets.
Jeśli przestaniesz w niej pracować, ona umrze, nie będzie przynosić pieniędzy.
For example, my Rich Dad company is an asset.
Ludzie w kwadrantach B oraz I tworzą prawdziwe aktywa.
Whether I work or not, a couple of million dollars a month comes in.
Na przykład firma Rich Dad generuje mi przychód, czy w niej pracuję, czy nie.
It's not a bad business. And for the rest of my life.
Co miesiąc przynosi kilka milionów dolarów.
I love real estate because as long as my tenants are paying me rent, that money keeps coming in.
To niezły biznes i będzie istniał przez resztę mojego życia. Uwielbiam nieruchomości, bo tak długo jak są wynajęte, pieniądze napływają do mnie.
And I like my oil wells very simply because every month I'm selling oil.
Moja firma naftowa przynosi mi pieniądze, bo co miesiąc sprzedajemy ropę.
That's a real asset. So that's the mindset difference between E's and S's, B's and I's.
To są prawdziwe aktywa. To jest różnica w sposobie myślenia między lewą a prawą stroną kwadrantu.
E's and S's work for money. B's and I's build assets, and assets are real wealth.
Po lewej pracuje się za pieniądze, po prawej buduje się aktywa i to jest prawdziwy majątek.
So your network marketing business is a real asset. Your network is your asset.
Biznes w marketingu sieciowym to także aktywa. Twoja organizacja to twoje aktywa.
Another word on the difference between wealth and money.
Co jeszcze różni pieniądze od majątku?
Wealth is not measured in money.
Majątku nie mierzy się ilością pieniędzy.
Like, it's not how rich are you.
Nie chodzi o to, jaki jesteś bogaty, a o czas.
Wealth is measured in time. For example, if I have $1,000 in savings and my expenses are $1,000 a month, then my wealth is 1 month.
Na przykład, jeśli mam $1000 oszczędności, a moje miesięczne wydatki to także $1000, mój majątek to jeden miesiąc. Jeśli mam odłożone 12 tysięcy, a moje miesięczne wydatki to 1000, to znaczy, że mam 12 miesięcy majątku.
If I have 12,000 in savings and my expenses are $1,000 a month, my wealth is measured in 12 months.
Gdy buduję biznes sieciowy, ten majątek staje się nieskończony, bo jeśli jest naprawdę dobrze zbudowany, pieniądze z niego będą napływać do końca twojego życia.
But by building a business, a network marketing business, that wealth becomes infinite because if it's really a well-built business, that wealth will come in as long as you live.
To jest prawdziwy majątek.
And that's real wealth. A mistake many people make when picking a network marketing business is they look at the product.
Wielu ludzi, patrząc na biznes sieciowy, popełnia poważny błąd, analizując głównie produkt.
And products are important, don't get me wrong.
Produkty są istotne, żeby była jasność, ale tak naprawdę liczy się to, kim są liderzy tego biznesu, jak dobry jest system szkoleniowy, czy tym ludziom chodzi o twoje dobro, czy pomogą ci wyjść z twojej skorupy, byś przestał się wreszcie przejmować tym, co inni ludzie o tobie pomyślą.
But you really need to look at who your leaders are. How good is their training program? Do they have your best interests at heart? Will they assist you in coming out of your shell, not being afraid of rejection, not caring what other people think of you?
To jest najistotniejsze.
That's the most important thing. And then go on to become a great leader and build a network.
Przede wszystkim, żebyś był świetnym liderem i zbudował własną sieć. To jest ważniejsze niż sam produkt czy plan wynagradzania.
That's more important than a product or a compensation plan. And once you find that great leader, that great business, that's where you find home.
Kiedy już znajdziesz dobry biznes, dobrych liderów, znajdziesz swoje miejsce, przyjrzyj się firmie, czy jest gotowa cię szkolić.
Look into the company. Are they willing to train you?
Nie patrz na produkt, patrz na liderów, na szkolenie.
Stop looking at the product and look at the leaders. Look at the training. And that's when you'll find the right business for you.
Tak znajdziesz właściwy dla siebie biznes.
It's What does it take? It doesn't take a higher education.
Co jest potrzebne? Na pewno nie wykształcenie.
Like my poor dad wanted me to get my master's and my PhD.
Biedny ojciec chciał, żebym został magistrem, a potem zrobił doktorat i byłbym tak samo biedny jak on.
I'd be poor like him if I did that. After all, PhD stands for poor, helpless, and desperate.
Doktor, który nie potrafi się uleczyć.
And that's what happens to people who become <laughs> PhDs.
Często obserwuję takie przypadki wokół.
I have one, by the way.
Nie trzeba umieć sprzedawać, firma nauczy cię tego, co potrzebne.
You don't have to be great in sales because the company will train you.
Zresztą tu nie chodzi o sprzedawanie, a o to, by stać się dobrym liderem, osobą, która inspiruje innych, aby byli wspaniali.
It's not about selling. It's about becoming a great leader, a person that inspires other people to be great. And you don't need to quit your job.
I nie musisz rezygnować z pracy, możesz zacząć po godzinach.
You can start part-time. It does take going beyond your comfort zone, being willing to learn, study.
Z pewnością trzeba tu wyjść poza swoją strefę komfortu, trzeba nauczyć się czegoś nowego, trzeba być wytrwałym i co najważniejsze, zachować dobre nastawienie.
You've got to persevere, and most important, have a great attitude. It also takes time. It's not a get-rich-quick business.
Potrzeba też czasu. To nie jest pomysł na szybki pieniądz, tu się buduje aktywa.
It's about building an asset. Give it at least 5 years.
Daj sobie co najmniej 5 lat.
You know, there's a book called Outliers.
W książce Outliers napisano, że aby odnieść sukces, trzeba czemuś poświęcić 10 tysięcy godzin.
They say it takes at least 10,000 hours to become successful in anything. Most people are quitters. That's why they're not successful.
Większość rezygnuje wcześniej, dlatego nie odnosi sukcesów.
And it all comes down to action. You know, analysis paralysis.
Wszystko zależy od działania.
That's why so many smart people never become successful, because they sit there and they analyze something and they never take any action.
Paraliż analityczny. Wielu ludzi nie odnosi sukcesów, bo tak długo coś analizuje, że nie zaczyna działać.
Look, one of the best things I learned from Vietnam, don't think, act.
Najlepsza rzecz, jakiej nauczyłem się w Wietnamie: nie myśl, działaj.
So the people who win are the people who take action.
Zwycięzcy to ludzie, którzy zaczynają działać.
And now it's time to take action.
Teraz jest czas, aby to zrobić.
So is it time for you to make changes in your life?
Czy nadszedł czas, abyś coś zmienił w życiu?
Is it time for you to take control of your future?
Abyś przejął kontrolę nad swoją przyszłością?
Is it time to join a business of the 21st century?
Abyś przyłączył się do biznesu XXI wieku?
Remember why you want to make money and be rich, so you can live a magnificent life.
Pamiętaj, dlaczego chcesz zarabiać pieniądze i być bogatym, aby móc wspaniale żyć.
It's not just about money.
Tu nie chodzi o same pieniądze.
You want to have peace of mind and love what you do and be surrounded by people who are just like you.
Chcesz mieć spokój umysłu, kochać to, co robisz, mieć wokół ludzi, którzy myślą w podobny sposób.
I like network marketing so much because it is an equal opportunity business.
Marketing sieciowy tak bardzo mi się spodobał, bo daje równą szansę wszystkim.
It's not about education.
Tu nie liczy się wiek, wykształcenie, płeć, doświadczenie.
It's not about race, not about age or gender. It really is like a level playing field, but it really isn't, because it's up to you.
Tu wszyscy mają takie same szanse i wszystko zależy od ciebie.
If you have more determination, more drive, more discipline, you'll win over people who don't.
Jeśli masz więcej determinacji, więcej zdecydowania, dyscypliny, wyprzedzisz ludzi, którym tego brakuje.
Network marketing is the business model of the future.
Marketing sieciowy to model biznesowy przyszłości.
It's set up to make it possible for anyone to win.
Tutaj każdy może wygrać, to jest biznes nowej epoki.
It's a business for the new era, after the industrial age.
Dziś mamy już epokę informacyjną i nastąpi eksplozja tego typu biznesów.
It is the information age, after all.
Gdy będzie rosło bezrobocie, a pensje będą maleć, najważniejsze stanie się znalezienie nowej ścieżki sukcesu.
These businesses are going to explode in the future, especially as unemployment increases and wages come down. Most importantly, it's a path to personal success.
Tu chodzi o rozwój osobisty. O to, by przerosnąć swoje problemy, by wydobyć wielkość, którą masz w sobie, by zdobyć wolność finansową, przechodząc proces, w którym pomagamy innym ludziom.
It's about personal development. It's about becoming bigger than your problems. It's about bringing out the greatness that lies inside of you. It's about creating financial freedom through a process that helps other human beings.
I to jest tu rewolucyjne.
And that's revolutionary. So the person that handed you this audio is also a leader.
Ktoś, kto udostępnił ci to nagranie, także jest liderem i widzi lidera w tobie.
They see the leader in you. They want you to become the best you can be.
Chce, abyś stał się najlepszym, jakim możesz być.
You see, the economy is not the issue.
Widzisz, to nie gospodarka jest tu problemem.
The issue is you and what you're going to do after listening to this audio tape.
Tu chodzi o ciebie, o to, co zrobisz teraz po wysłuchaniu tego nagrania.
This concludes The Business of the 21st Century.
To wszystko w programie Biznes XXI wieku.
Thank you for joining us.
Dziękujemy za wysłuchanie.
To receive more information on starting your own business, please contact the person who shared this audio with you.
Aby dowiedzieć się więcej o tym, jak możesz uruchomić swój własny biznes, skontaktuj się z osobą, która udostępniła ci to nagranie.
Czy chcesz razem z nami zarabiać pieniądze? Dołącz do zespołu Be Free Team i razem z nami zmierzaj ku wolności finansowej. Otrzymasz dostęp do prywatnej grupy na Facebooku, na której znajdziesz wiele materiałów i szkoleń oraz pomoc doświadczonych osób. Dodatkowo, jeśli jesteś osobą ambitną i chcesz mocno działać razem z nami, otrzymasz indywidualną pomoc, a także szansę na specjalne bonusy, nagrody i wycieczki w zamian za Twoje wyniki i zaangażowanie. Zespół Be Free Team zrzesza osoby chcące od życia czegoś więcej, mające wspólne cele i podejście do życia. Aż 4 razy w roku latamy na egzotyczne wycieczki, na których łączymy przyjemne z pożytecznym. Mamy okazję lepiej się poznać, przeprowadzić wspólne szkolenia, a to wszystko połączone jest ze wspólną zabawą, wypoczynkiem oraz niesamowitymi widokami, jakich nie znajdziesz nigdzie indziej. Na szkoleniach poznasz naszych liderów, osoby, które zarabiają w internecie od wielu lat i mają niezwykłe wyniki. Dołącz do Be Free Team i razem z nami spełniaj swoje marzenia. Szczegóły znajdziesz na stronie żukiewicz.com.
Nie jesteś sam, możesz być z nami i zmieniać życie spełnionymi marzeniami. Nie jesteś sam, już jesteś z nami. Be Free Team.